Przedsionek Isabella Ambassador. Jak widzicie, słońce nas jeszcze dzisiaj nie rozpieszcza i bardzo ładnie, bo jest chłodno. Słuchajcie, stan, stan myślę, że można powiedzieć czystym sercem dobry. Dobry, ale wymagający troszeczkę miłości. Widzicie? Tutaj tak to takie jakieś trochę pogniecione, delikatnie te lamóweczki. Akurat tutaj ta nie jest zła, ale w takich miejscach do przeczyszczenia, to już mówiąc tak naprawdę mega uczciwie, tutaj tak się trochę coś pofarbowało. Wiem, że to będzie kołnierz, że to będzie wkopane w ziemię, ale chcę powiedzieć Wam, dlaczego stan jest dobry, a nie bardzo dobry. Krateczka wentylacyjna czysta, nieporwana, czyściutka. O, widzicie na przykład tutaj takie, o, jakieś takie drobne plamki do przeczyszczenia. Poza tym, poza tym pierwsze wrażenie jak najbardziej na tak. A tutaj ta strona na pewno była pod drzewkiem, widzicie? Jest to po prostu ufyflane szczoteczką, jak fugi w kiblu w wojsku i będzie czysty. Takie jest moje zdanie. Łącznie fieran cztery. Tyle dostałem. Znalazłem jeszcze dwie, czyli spakowałem dwie dodatkowe, ale w pakiecie macie ich cztery, o czym informuję. Dodatkowe rurki na dach, ok. Na ten daszek z przodu ok również są. O, widzicie, od tej strony też takie drobne przybrudzenia. Troszeczkę wymagający miłości, kompletny, ładny, niepodarty, niewyblaknięty. Zapraszam do zadawania pytań. Ojciec Mateusz i cały zespół Kocham Kemping.